Siemano widzowie, kolejna ciężka gierka za mną. Wczoraj grałem z Noe Christopherem, I M ranking dwa pięćset trzydzieści i w tej partii postanowiłem zagrać D cztery, poszło skoczek F sześć, C cztery, E sześć, no i ja wysłałem zaproszenie do partii katalońskiej po D pięć, tak przez jakiś czas tego katalona nie chciałem grać, ale tak ostatnio trochę sobie poanalizowałem, popatrzyłem i tak postanowiłem do tego wrócić. Natomiast tutaj propozycja została odrzucona, przeciwnik wrzucił C pięć. I teraz powiem wam tak, jeżeli chodzi o kolejność posunięć taką, czyli jeżeli tutaj przeciwnik wrzuca C pięć, D pięć, E sześć, to w porządku. Coś, coś takiego chętnie sobie zagram, tam skoczek C trzy, skoczek F trzy i tam albo ten wariant z gońcem F cztery, albo z E cztery. Natomiast w tej kolejności, w tej kolejności posunięć jak w partii, to to mi się nie podoba. Nie, w sensie przepychanie na D pięć. Oczywiście jest to wariant jak najbardziej do gry, z tym, że całkowicie mi się to nie podoba, że ja już się zadeklarowałem na posunięcie G trzy, że tego gońca wyprowa- wyprowadzę na fianchetto, no i ten goniec będzie blokowany przez pionka, więc ten wariant mi się całkowicie nie widzi, stąd też wybrałem skoczek F trzy, co jest w porządku. Przeciwnik C D, skoczek D cztery. No i tutaj, tak jak może pamiętacie moją partię z Bułgarii, co grałem w październiku z arcymistrzem Dimitrowem, no to tam poszedł ten wariant A sześć, hetman C siedem, hetman C cztery, taka ofiara pionka, no i tam była grubsza zadyma i, i rzeczywiście ten wariant jest bardzo ciekawy. Przygotowywałem się też... Sorry, ale da, dalej mnie przeziębienie trzyma. E, dobra, więc e, przygotowywałem się też na skoczek C sześć, no a przeciwnik tutaj zmienił kolejność posunięć, zagrał e, hetman B sześć. No i tak wiecie, niby nic, ale jednak coś, ponieważ no, powstają tutaj e, trochę e, inne pozycje niż, e, niż się spodziewałem. Także tutaj oczywiście no, nie, nie znałem niestety tego posunięcia, to jest jakieś pod względem popularności piąte czy szóste zagranie w tej pozycji. No i niestety tego nie miałem przeanalizowanego, no i tu wpakowałem się oponentowi w przygotowanie, choć Choć poznajdowałem właściwe odpowiedzi. Zagrałem tutaj goniec G dwa, co jest ok. No i po skoczek C sześć mam przejście do tego wariantu, co się spodziewałem, ale przeciwnik goniec C pięć. No to tutaj wiadomo, wisi pośrednio na F dwa, więc trzeba zagrać E trzy. No i przeciwnik skoczek C sześć, czyli tutaj natychmiastowo bardzo zwiększa presję na punkt D cztery. No i teraz miałem pewien problem, bo za nic w świecie nie wiedziałem, co z tym skoczkiem zrobić. No w sensie są trzy odejścia. Każde wygląda potencjalnie sensownie. No i nie, nie wiedziałem po prostu, na co się tutaj zdecydować. W ogóle jak sobie analizowałem tę partię, no to kompek podpowiada, żeby w ogóle olać tego pionka, co całkowicie mi nie przyszło do głowy podczas partii. I że tutaj rekompensata za straty materialne jest całkiem niezła. Podczas partii mi się to wydawało po prostu głupie, no bo ten goniec na D cztery wygląda przepotężnie. No ale Stockfish mówi, że cyk, tego gońca skasować, a, a nawet <laughs> te, tego typu warianty podpowiada. No to całkowicie nie miałem, nie miałem tego, takiej wizji w głowie. No dobra, więc ja tutaj po kolei się zastanawiałem nad tymi skoczkami. Zastanawiałem się nad skoczek C dwa. No i teraz mi się nie podobało, że przeciwnik po prostu wrzuca D pięć. No i ja będę musiał wybić na D pięć. No i przeciwnik ma po prostu lepszy rozwój. Tutaj te moje figury bardzo stłamszone, także to musi być gorsza pozycja. Zastanawiałem się też nad skoczek E dwa z ideą taką, żeby zagrać skoczek C trzy, B trzy goniec B dwa i w, w ten sposób gońce będą po długich przekątnych działały całkiem aktywnie, figury nie wchodzą sobie jakoś w drogę i też wygląda potencjalnie ok. No tylko, że tutaj skoczek E pięć jest pieruńsko złośliwe, ponieważ wisi mi pionek, a jak zagram B trzy, to goniec B cztery i nagle okazuje się, że na D dwa się zasłaniać niczym nie mogę, bo wtedy skoczek D trzy i tracę prawo do roszady. No a znowu jeżeli zagram skoczek C trzy, no to przeciwnik wrzuca D pięć i po odbiciu wybija skoczkiem. No i tutaj jeszcze zwiększa presję na ten punkt C trzy, no i znowu mi się to nie podoba. No więc tym tokiem rozumowania doszedłem do wniosku, że skoczek B trzy wygląda najlepiej, ponieważ ten skoczek jest broniony, jednocześnie też atakuje gońca, a przeciwnik nie bardzo może tego gońca oddać, no bo wtedy czarne pola będzie miał bardzo słabe. Więc przeciwnik goniec B cztery szach, ja zagrałem goniec D dwa. Zastanawiałem się podczas partii też nad ruchem skoczek C trzy.
Z ideą taką, że jak właśnie przeciwnik wybije, no to będzie miał piekielnie słabe czarne pola, więc owszem, ja mam tutaj zdublowane piony, co jest niefajne, no ale te czarne, słabe czarne pola myślę, że rekompensują mi te słabości, szczególnie jak tutaj wjadę na D sześć, później zagram C pięć, no to będzie zarąbiście. Oczywiście liczyłem, czy tego pionka nie stracę przypadkiem od razu, ale tutaj nie muszę się o pole D trzy obawiać, bo po skoczek D trzy mam <laughs> bardzo złośliwe król D dwa i teraz ten skoczek nie bardzo ma gdzie odejść, bo hetman bije A sześć, zdobywa dużo materiału. Więc to potencjalnie mi się podobało, tylko nie podobało mi się takie posunięcie. I nagle się okazuje, że wcale nie jest prosto tego piona bronić. No i z tego też powodu odrzuciłem ten wariant, zagrałem goniec D dwa, przeciwnik skoczek E pięć, ja zagrałem hetman C dwa i po partii tam poanalizowałem sobie z przeciwnikiem, no i właśnie mi <laughs> powiedział, że, że wpakowałem mu się w przygotowanie idealnie, że właśnie ten wariant patrzył i mi powiedział, że zamiast hetman C dwa powinienem był zagrać hetman E dwa i że to jest lepsza konfiguracja. Natomiast ja tutaj podczas partii liczyłem D pięć, C D pięć i w ogóle goniec D siedem piekielnie złośliwie wygląda. Bo zauważcie, że on poświęci pionka, no ale jak wjedzie mi tutaj na B pięć, no to mnie morduje po prostu tymi gońcami natychmiastowo. Okazuje się, okazuje się jednak, że jestem w stanie tutaj ustać, jeżeli nie, nie będę zgarniał tego pionka, tylko wybiję na B cztery i zagram skoczek C trzy. I teraz goniec B pięć jest niemożliwe. No i ta pozycja, no jest tutaj sporo aktywności po stronie czarnego, ale za chwilę sobie przygotuję roszadę i, i będzie gites. Także rzeczywiście w ten sposób mogłem do tematu podejść. Inna sprawa, że tutaj jeszcze drugi taki złośliwy wariant był, że E D, co też mi się nie podobało, bo tutaj zrobię roszadę, ale goniec G cztery. Odchodzić na E jeden nie mogę, bo wjazd na D trzy, no a jak zagram F trzy, no to gońca blokuje, no i jeszcze pionka E trzy mam słabego i on mi powiedział, że to jest pierwsza linia kompa i że to jest ok. No ale wiecie, no to, to co jest ok <laughs> według Stockfisha, no to niekoniecznie jest ok z praktycznego punktu widzenia. E, więc podczas partii ja stwierdziłem, że hetman C dwa będzie lepszy, żeby się nie pakować.
W, w, w tamte warianty. No i przeciwnik od ręki D pięć, C D pięć, hetman A sześć. No to tutaj już wiedziałem, że, że wpadłem jak śliwka w kompot, jeżeli gość od ręki takie ruchy robi. No cóż, to widać, że do poziomu dwa tysiące pięćset jeszcze będzie trzeba dopracować i liczenie wariantów, i, i debiuty, no bo jednak tam z gościami po dwa trzysta, dwa czterysta, jak tam jakiegoś wariantu nie znam, to nie ma problemu, to tam wymyślę przy desce, ale no ale ci, ci goście to <laughs> wiedzą znacznie więcej. I, i tak samo z platem się wpakowałem, i tak samo z tym. No dobra, ale tutaj jeszcze nie ma tragedii. Tutaj jeszcze mi gość powiedział po partii, że według kompa goniec F jeden jest ok. Co ja liczyłem podczas partii, natomiast absolutnie ta pozycja nie wydawała mi się być ok. W sensie wiecie, komputer tam powie, że oho ho, ho i się tutaj bronisz i jest super. <laughs> Kurde, mam króla w centrum. Gość zaraz robi roszadę, linia D będzie otwarta. No być może na jakichś jedynych posunięciach się tutaj Stockfish rzeczywiście wybroni, ale mi, mi to całkowicie nie wydawało się być w porządku. Więc ja bardziej z ludzkiego punktu widzenia chciałem zachować prawo do roszady, stąd zdecydowałem się na posunięcie skoczek C jeden, żeby pole D trzy zabezpieczyć, co, co nie jest perfekcyjne, ale jest ok. Jest, jest to w porządku posunięcie. I teraz przeciwnik wybił na D dwa. No i miałem bardzo trudną decyzję, czy wybijać hetmanem, czy wybijać też skoczkiem. I pierwsza moja myśl to było wybić na D dwa z ideą taką, żeby zagrać hetman E dwa. I w ten sposób walczę z tym hetmanem, robię roszadę, wydaje się być git. Natomiast stwierdziłem, że wcale to nie jest takie git, no bo przeciwnik po prostu zbije, król bije i B sześć. No i przecież ta końcówka jest beznadziejna, tak? Zaraz wrzuci gońca na A sześć, długa roszada albo krótka roszada, wrzuci wieżę na D osiem, C osiem, no ja tu jestem całkowicie nierozwinięty, te, te skoczki przepotężne, jeszcze króla mam y, głupio ustawionego. To jak ten goniec wjedzie na A sześć, naprawdę nie będzie fajnie. A znowuż jeżeli zbije skoczkiem, no to teraz mi wjeżdża po prostu na D trzy i wybija na B dwa. No i po, po prostu pionek mniej. No okej, jakaś tutaj rekompensata może będzie, jak zrobię mu izolaka, ale no jednak jest pionek w plecy, także to hetman D dwa mi się nie podobało.
W związku z tym zagrałem skoczek D dwa, przeciwnik zbił na D pięć, no i goniec F jeden, czyli cały czas próbuję tutaj zrobić tę roszadę. Przeciwnik mógł zagrać hetman D sześć, ale wtedy stwierdziłem, że po prostu tutaj powymieniam. Mało tego, jeszcze grożę E cztery, także tutaj już raczej wszystkie problemy za mną. Jeżeli natomiast skoczek B cztery, to planowałem hetman E cztery. I nie boję się tych wideł. Jeżeli przeciwnik wrzuca F pięć, no to bije oczywiście na B cztery, nie na E pięć. Więc, a jeżeli hetman C sześć, to jest ok. To w, w takiej końcówce to już na pewno nie mam żadnych problemów. Wrzucę A trzy, zakończę rozwój, jest ok. No ale przeciwnik zagrał najzłośliwsze, hetman B sześć. I dlaczego to hetman B sześć jest złośliwy? Z dwóch powodów. Po pierwsze, są tutaj możliwości oddawania figury na E trzy, plus też po skoczku B cztery i jakiejś wjazd, po skoczku B cztery i jakimś nieopatrznym odejściu hetmana jest wtedy hetman C sześć z podwójną groźbą wideł oraz wisi ta wieża. Także dużo tutaj problemów. No i co za tym idzie, dużo czasu mi się zeszło, żeby to wszystko podoliczać. No i się wpakowałem w niedoczas. E, więc tak, co tutaj zagrałem? E, zagrałem w partii skoczek B trzy mm, z ideą hetman C pięć, żeby wymienić hetmany. E, zastanawiałem się też długo nad goniec E dwa, natomiast tutaj nie byłem przekonany co do tego, czy w ogóle mogę zrobić roszadę. Znaczy pierwsza rzecz, że przeciwnik w ogóle sam może zroszować i ma po prostu lepszą pozycję, bo aktywniejsze figury, ale jeszcze długo tutaj liczyłem tę ofiarę na E trzy. I teraz po król G dwa, goniec C sześć i tak, po skoczek F trzy od razu przegrywam, bo wchodzi G pięć, G cztery pozamiatane. A jeżeli goniec F trzy, no to przeciwnik może wybić i znowu G pięć. I ja zagram hetman F dwa, no i hetman E cztery z groźbą G cztery. Ten, ten wariant policzyłem, no i stwierdziłem, że to jest przegrana. Okazuje się, że jest ok, bo po G cztery mam posunięcie hetman D cztery, co przeoczyłem osiem ruchów wcześniej. No bo liczyłem cały ten wariant w tej pozycji. E, także to goniec E dwa mo- można było zagrać. Niestety ja tego nie doliczyłem poprawnie. E, tutaj jeszcze było posunięcie wieża F dwa, e, choć wydawało mi się, że tutaj rekompensata przeciwnika za figurę jest przepotężna, jak wrzuci jeszcze H pięć, H cztery. W rzeczywistości nie jest to aż takie groźne, ale, ale rekompensata jest, no bo jednak z materialnego punktu widzenia to jest tylko jeden punkcik w plecy dla niego na wszystkie moje figury pasywne. E, więc e, ja w partii właśnie się obawiałem tego skoczek E trzy, stąd zagrałem skoczek C B trzy.
Przeciwnik goniec D siedem, no i hetman C pięć. Tutaj chce przejść do końcówki, licząc na przetrwanie. No niestety ta końcówka też, też nie jest dobra, ponieważ są znowu groźby wideł, no i też ta wieża z H jeden niebroniona. Więc ja w partii E cztery, przeciwnik skoczek B cztery i ja zagrałem król E dwa. Liczyłem jeszcze posunięcie F cztery z ideą taką, że po prostu podejdę i tego skoczka zdobędę. Natomiast okazuje się, że nie zdążę, bo przeciwnik ma wieża C osiem i sobie skoczkiem przez C dwa ucieknie i ja nie jestem w stanie tego pola C dwa mu zabrać. Więc stąd król E dwa, przeciwnik zrobił długą roszadę. Co ciekawe, no ta pozycja no była na tyle powalona, w sensie była trudna dla mnie, no bo ja się bronię, ale dla przeciwnika też była trudna do atakowania, żeby tam wyliczyć, w jaki sposób najlepiej stwarzać groźby, więc tutaj obaj już mieliśmy dosyć, dosyć dużą presję czasu. No ja tam miałem chyba ze trzy minuty na zegarze, przeciwnik trochę więcej. I ja zdecydowałem się tutaj na posunięcie A trzy, po czym przeciwnik wrzucił goniec B pięć. Lepsze było skoczek B D trzy, co ja widziałem, ale no i tak nie miałem nic mądrzejszego niż, niż to A trzy. Ponieważ tutaj po skoczek bije D trzy, przeciwnik może sobie po prostu wjechać tutaj wieżą, zagrać wieża D osiem, goniec B pięć, no i po prostu się nie mam gdzie ruszać. E, tak natychmiastowo mnie tutaj nie, nie morduje, ale no po prostu wszystkie figury ma aktywne, a moje <laughs> wszystkie figury pasywne, więc musi być źle. E, w partii goniec B pięć szach, ja odszedłem na D jeden, na E jeden i E trzy nie mogę, bo widły. E, przeciwnik wjechał na F trzy. No i tutaj pod e, presją czasu skoczek B trzy. No staram się oczywiście cały czas bronić, przeciwnik dociska. No i znalazłem tutaj prawidłowe zagranie król E dwa. Król, <clears throat> król C jeden to w ogóle w, śmie- w śmieszny sposób tu przegrywa. Skoczek C dwa. <laughs> I teraz jeżeli zbiję królem, to no, wieżą można wjechać i zbić na F dwa, a jeszcze lepiej skoczkiem. I na B trzy tracę, ponieważ jest oczywiście związanie. Stąd król E dwa, przeciwnik zbił na D dwa, no i tutaj popełniłem kluczowy błąd, bijąc na F trzy. Lepsze było sko- skoczek bije D dwa.
Choć tutaj wchodzi skoczek D cztery szach, król E trzy, skoczek C dwa, bicie na A jeden i skoczek C dwa i pozycja dalej jest przegrana, no ale jeszcze mogę walczyć. Ja, ja w partii król F trzy i to natychmiastowo przegrywa, choć przeciwnik nie znalazł właściwego, właściwej drogi. Więc widzicie, no... A, bo właśnie, tam się niektórzy widzowie zaczęli oburzać, jak ja mogę błędy popełnić tam w wygranych pozycjach, czy coś takiego. No, no kurde, <laughs> to zawsze będę błędy popełniał, no wszyscy ludzie błędy popełniają. Także jeżeli ktoś jest tym sfrustrowany, to polecam sobie zacząć kibicować jak, jakiemuś Stockfishowi czy coś takiego. Są turnieje programów szachowych, tam wygranych pozycji nie wypuszczają. No dobra, więc co, co tutaj było najlepsze? Najlepsze było wieża B dwa i ja liczyłem skoczek C pięć, no ale wchodzi skoczek C dwa, skoczek A cztery i wieża B trzy szach niestety. No i bije na A jeden. Nie wiem, czy tego przeciwnik nie dopatrzył, czy co, ale zagrał goniec B trzy, no co też jest, co też jest ok. Ja odbiłem figurę, zabezpieczył sobie pionka, no i niestety końcówka jest przegrana, bo tracę tutaj na B dwa, no a też ta druga wieża przeciwnika szybko tutaj wkracza do akcji i jest pozamiatana. No i tutaj partia już długo nie trwała, przeciwnik rzeczywiście mi się tu wpakował, no i jeszcze na koniec podstawiłem taki motyw, no bo tutaj wisi mi na B cztery i wisi mi na E cztery, no i już z dwoma pionami więcej, no to wiadomo, totalnie przegrana i się tutaj poddałem. Także kurczę, no wpakowałem się oponentowi w przygotowanie. No i tutaj wyszła z debiutu spora presja na moją pozycję. No i tam broniłem się najlepiej jak umiałem, ale niestety to nie wystarczyło. No gość po pierwsze lepiej był przygotowany ode mnie, a po drugie znacznie szybciej liczył warianty i lepiej, także no, no niestety, no gość po prostu był lepszy. Ciekawe w sumie, czy zdobędzie normę na G M A, bo chyba musiałby wygrać jeszcze, bo nie zagrał pierwszej partii. Musiałby jeszcze wygrać trzy kolejne partie. Trzy z trzech musi zrobić na normę, bo trzeba mieć siedem punktów. Mi zostały jeszcze dwie partie. Muszę obie wygrać, żeby była norma na I M A. Także dzisiaj wrzucam pełną agresję białymi. Myślę, że będzie ciekawa gierka. Zobaczymy, jak się uda. No dobra, także jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnym podsumowaniu. Także dzięki za uwagę. Pa, pa.